Komputer Volvo F H, rocznik bieżący dwa tysiące dwudziesty. Nowy Volvo. Pokazuję pierwszą informację po przekręceniu stacyjki. Płyn spryskiwaczy, niski poziom. Tak, jest brzydka pogoda, my jesteśmy w Austrii. Yy, światła wyłączamy, bo się paliły. Niestety nie da się wypalić w ogóle. Tutaj mamy od razu całodniowy czas jazdy. Chwilę to potrwa, zanim informacje przejdą. pięć minut temu zakończyłem jazdę. <clears throat> Ale od początku. To jest pierwsze menu. Po lewej stronie mamy godzinę osiemnasta dwadzieścia dwa, dwa stopnie Celsjusza, światło się pali. Komunikaty. Mamy, że skrzynia jest teraz na neutralu. Automat po środku. Tutaj. Neutral, wsteczny, automat. N dwa. Bierzemy na neutralu. Inaczej niż na neutralu nie odbierzemy. Po lewej stronie mamy oczywiście temperaturę płynu chłodzącego, stan AdBlue. Coś się rozmazuje ten obraz, nie mogę złapać ostrości. Paliwo i tak dalej. Ale najważniejsze tutaj wskaźniki są. Złapię ostrość. Dobra, sterujemy. Tutaj na dole to, co się zapala, to jest jedno, to na górze to, to jest oczywiście ręczny, czyli ręczny jest tu i nie zapięte pasy. No tutaj podstawowe informacje. Tachograf. Czas przerwy, ile mamy, całodniowy czas jazdy, no i tygodniowy czas jazdy oraz dwutygodniowy czas jazdy. O, złapałem ostrość. I wszystko przewijamy tutaj tym. Tym wychodzimy. Tym przewijamy góra, dół. Komputer pokładowy. Tacho. No to tacho już było, tak, nie chcę się pokazać. Dalej, jakie mamy funkcje? Wskaźniki. Co jest w wskaźnikach? Wskaźniki mamy ciśnienie układu hamulcowego, prędkościomierz, stan akumulatora, woltaż akumulatora, poziom oleju silnikowego. Możemy też zmierzyć bagnetem. Temperatura oleju silnikowego wynosi obecnie sto stopni Celsjusza. Ciśnienie oleju silnikowego, temperatura oleju skrzyni biegów, ciśnienie doładowania, data, blokada mechanizmu.
Poza tym jeszcze komputer pokładowy, zużycie paliwa teraz i tutaj podróż T jeden, siedemdziesiąt osiem kilometrów dzisiaj średnia prędkość, to jest dzisiaj. Tutaj mamy T jeden i T dwa. Wciskamy tutaj przyciski, resetujemy. Tutaj jest, że przejechałem dzisiaj siedemset trzydzieści dziewięć kilometrów i zużyłem na to paliwa trzydzieści jeden i trzy, średnie zużycie paliwa na te na sto kilometrów przy przejechaniu siedemset dziewięćdziesiąt trzy kilometry, tysiąc sto siedemdziesiąt sześć T dwa podróż i T dwa to prędkość siedemdziesiąt pięć i trzydzieści jeden i siedem litra na sto kilometrów. Mam dwadzieścia dwa tony załadunku. Wskaźniki obciążenia. No to tutaj pokazuje nam ociski na osie jedenaście i sześć na przednią oś, sześć, sześć, sześć na pozostałe trzy osie w naczepie. Totalnie osiemnaście ton. osiemnaście ton na trzy koła naczepy. <laughs> Do tego dodaje się jedenaście ton i wtedy mamy <laughs> ładunek całkowity, czyli przewozimy trzydzieści ton ponad. Nie mam dwadzieścia jeden ton. Jak widać, zwykłego tonażu nie pokazuje. Tutaj timery nagrzewania, klima postojowa i tak dalej. No to sobie ustawiamy, prawda? Dalej przewijamy, przewijamy wszystko tym. Ulubione. Multi albo pojedyncze. Strzałkami na kierownicy teraz zmieniamy tak i tak. I pojedyncze to, że mam tylko takie dane. dwa tysiące osiemset szesnaście kilometrów do opróżnienia po zbiornika, dziewięćset osiemnaście litrów jest w zbiorniku, to nam pokazuje. Komputer pokładowy. To jest pojedyncze, to jest multi. A multi mamy tak, że mamy trzy dane. A tu ulubione weszłem. W co wszedłem? Czas przerwy, ilość paliwa, dystans, wysoki, niski, temperatura silnika, ciśnienie oleju, temperatura płynu, nie, skrzyni biegów, prędkość, prędkość w tym, tyk, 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 akumulator. To są dane, które możemy sobie ustawić w tym. No, na obecną chwilę. No nie, wracamy oczywiście. Wracamy, wracamy. Zostawiamy tutaj tachograf i czas przerwy. Tutaj się pokazuje czas jazdy i czas przerwy, gdy się zatrzymamy. Albo czas, wiadomo, młotków. Albo innej pracy jeszcze. Escape, wszystko wychodzimy. Escape wychodzimy. Ulubione ustawienia. Ustawienia. No i tutaj mamy na przykład język. W większości Volvo wsiadałem, Było oczywiście alert czasu jazdy, jednostki, prędkość, dystans i mamy kilometry, mile. Możemy sobie ustawić jak chcemy, tylko że nie chcemy. W litrach chcemy wszystko. Czynności obsługi. Tu pokazują nam się komunikaty pojazdu. Płyn do spryskiwacza, że jest mało i inne. Escape. Zużycie hamulca. Czynności obsługowe. Klocki hamulcowe są nowe. Escape. Dane pojazdu. Dystans. Dobra. Reset danych przeglądu i materiałów, spuszczenia, czyszczenie ogrzewania postojowego. Rozpocząć sesję oczyszczania? Nie, teraz nie oczyszczamy. Ale dobrze jest coś takiego czasami przeprowadzić. Dobra. No i tutaj mamy już dwanaście minut przerwy. Jeszcze raz, na przykład tachograf, wskaźniki, komputer pokładowy. No to pokazuje nam zużycie chwilowe, dzienny przebieg dwa tysiące osiemset szesnaście, czyli dystans, który pokonamy na danym paliwie, i dziewięćset osiemnaście litrów, że tyle mamy w baku. Pojemność tego samochodu to tysiąc trzysta ponad litrów. Dobra. Jeszcze raz pokażmy, jak ustawić język. Tutaj na przykład wadą jest to, że na tym głównym to jest główny początkowy ekran, teraz w tej chwili. I tu mamy czas tachografu, zużycie paliwa obecne i ciśnienie turbiny. W ulubionych możemy to przestawić. Ja bym sobie przestawił tutaj na czas całodzienny jazdy na przykład. Ale tego się nie da. Muszę wtedy wchodzić, żeby zobaczyć co, bo na przykład przejechałem cztery i pół godziny, wiem, że czasu mi cztery i pół godziny wystarczy, tylko mi starczy czasu, czyli czas odpoczynku, całodniowy czas jazdy. O, dzisiaj przejechałem dziewięć czterdzieści dziewięć i na tym sobie to ustawiam, a wolałbym mieć to po prostu ustawione od razu, ale się tego zrobić nie da. Przynajmniej ja nie znalazłem takiej opcji, żeby to ustawić od razu. Mhm. Jeszcze raz pokażę coś. Gdy wchodzimy do menu, pokażę, jak zmienić język, gdyż we wszystkich, w których jeździłem Volvo, sam zmieniałem język na polski, bo wszędzie był angielski. Wchodzę. No, wchodzę. Wchodzę, wciskam ten przycisk. No. Escape. Czyli tak, tachograf, wskaźniki, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme ustawienia. I na początku język. English, Polish, Deutsch. Trzy możliwe języki do wyboru. Wyświetlacz, czujności, oświetlenie otoczenia. I to wszystko. Dobra, to tyle, co można zobaczyć na komputerze. Czyli na przykład najważniejsze rzeczy teraz, jak stoję.
No to dla mnie wskaźniki. Ciśnienie układu hamulcowego nie jest dla mnie istotne, jak stoję, ale ważne jest na przykład stan akumulatora, żeby wiedzieć, czy muszę przepalić silnik i jego stan, woltamperomierz, czy olej jest wysoki poziom, trochę spadło, niedawno dolewałem. Jadę, jeżdżę tym samochodem od niedawna, czyli widać, że oleju trochę prawdopodobnie bierze, chociaż to o niczym nie świadczy, gdyż po prostu stoję może trochę przechylony, bla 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 bla. Nieważne. W każdym bądź razie tak działa komputer. Tutaj te przyciski jeszcze przestawiamy na, na radio, tym, tym przewijamy sobie i tak dalej. Tutaj mamy głośność radia i w ogóle obsługa klawiatury. Tutaj to służy do tempomatu. To zero, czyli włączamy tempomat, eko, ustawiamy tryb eko, telefon. Ale głównym przyciskiem jest ten. Ten jest do tempomatu. I takie tyk, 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 tyk. Widać to? W każdym razie to, co powoduje, już widziałem, że tutaj są na przykład wykruszone. Że guma pęka. Jak się zbyt często używa tempomatu i się tak bierze, to no. Dobra, ja już dziękuję. Mam nadzieję, że mój film pomoże komuś, kto na przykład wsiada do Volva. Skrzynia biegów. Neutral, recovery, neutral, automat, manual. Manual jeszcze tu. Dobra, dzięki. Na razie.